Siemanko, z tej strony Pawlosek i witajcie w kolejnym odcinku z Bety Nadzoru. Dzisiaj oceniamy kolejną sprawę oraz mam dla was w sumie dwie informacje, nie wiem. Chciałbym pod koniec każdego werdyktu wydanego otworzyć jedną skrzynkę. No nie wiem, może to coś zadziała, może ta karma po prostu, pozytywna karma napłynie na te skrzynki i wydropi coś, cokolwiek. Może to coś przyniesie, nie wiem, może to jakoś będzie ciekawsza ta beta nadzoru, pod koniec będzie jedna skrzyneczka otwierana. A druga sprawa to taka, że ogółem komentarze są podzielone, jest zazwyczaj 50-50, że połowa broni mojego werdyktu, a połowa nie zgadza się z nim i stawia tam jakieś... po prostu stawia zarzuty suspektowi, jeśli jest niewinny, że cheatował, tak. Dobra, tak więc mamy suspekta na mapie Dedas 2. Nasz suspekt ma skiny, bagnet M9 niebieska stal. To jest chyba jeden z najdroższych tych bagnetów, takich zwykłych. Stoi gdzieś koło rzezi gradientu. Nie, gradient jest w sumie drogi, ale niebieska stal też jest droga. Ale dobra, mamy mapę Dedas 2, jak na razie nic nie robi nasz suspekt. Tam jednego zauważył. I to tyle, dobra. Tak więc skoro komentarze są podzielone, to chciałbym zrobić jeden odcinek, w którym pokazałbym wam demko, to ja bym miał swoje zdanie wyrobione o tym suspekcie, wy byście mieli swoje zdanie i po tych kilku dniach, jeśli nagrywałbym już kolejne, to wy byście w komentarzach pisali, czy ktoś jest wtedy winny, czy jest niewinny. Z uzasadnieniem oczywiście. Komentarze by były załączone tylko przeze mnie, moderowana sekcja komentarzy. Wprowadzałbym tylko do publicznego statusu tylko te, które zawierają jakąś porządną argumentację swojej wypowiedzi, swojego stanowiska wobec danego cheatera. Jak na razie nasz suspekt troszkę tam ogarnia. Łeb. No i dostał. Na razie jest czysto. Dobra, więc wracając do tego, jeden odcinek będzie taki, tak jak mówiłem, że ja zostawię, odłożę ten werdykt na później, do kolejnego odcinka i zobaczymy, czy... Bo czasami ja po prostu czegoś nie widzę, czasami wy coś zauważycie, czego ja nie widzę na odcinku. Różnie to bywa, tak więc myślę, to będzie jeden taki odcinek. Chyba że wam się spodoba coś takiego, że będziemy razem głosować, ale to też nie ma sensu troszkę. To się bardziej na streamie nadaje. Często widziałem gości, którzy streamowali i robili coś takiego, że beta nadzoru i potem w komentarzach się lała po prostu rzeka cyferek, czyli na przykład 1, 1, 1, 1, co oznaczało, że jest kompletnie niewinny, oraz na przykład 1, 2, 1, 2 czy coś takiego, to oznaczało, że jest tam w paru przypadkach winny. Nasz suspekt kieruje na razie. Dosyć mu to idzie. Szuka sobie broni, defuzuje.
Postaram się taki odcinek nagrać. A werdykt będzie potem w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy tu się da jakoś schować ten HUD. Jeśli tak, to byłoby naprawdę fajnie. Nie, jakaś komenda na to jest. Może to jakoś tak przygotuję, żeby nie było HUD-u. Bo ten HUD też przeszkadza. X oczywiście też można wyłączyć. Dobra, jak na razie trzeba się zająć tym suspektem. On ma statystyki, on jest pierwszy, 37 na 12. Ale jak na razie czysty. Z tego, co ja tutaj mówię cały czas i gadam z wami, gadam sam do siebie w sumie, to na razie jest czysty. Tylko szkoda, że żaden nie obronił tego B. Bo terroryści sobie tam tak po prostu wbili, może tam jeden padł. Pelikan tam padł. No i suspekt zabił Daisy. To coś tu nie pasowało. On przymierzył gościa, który stał za ścianą. Coś tu nieładnie, nieładnie. No widać, że nie ma szans, nie ma szans wbić. Tam jeden przeszedł, próbuje go skanować. Bania. Nie bania, ale było blisko bani. Tak, próbuje coś tam, coś tam. Nie wiem, czy on wie o nim, czy nie wie. Oczywiście wiedział, że jeden wskakuje do down tunnelu, no to tam mógł patrzeć, ale najzwyczajniej w świecie zabił tego gościa, który stał za double doorsami na midzie. Bo też się trochę wychylił z tym Gailem, no wiadomo, że nie miał szans, no chyba że jest fuksiarskim gościem, który wali z Gaila przez całą mapę heady. No terroryści na razie siedzą w tunelu. Na razie nic się nie dzieje, jeden terrorysta stoi przed długą. Trzech terrorystów planuje wbić się midem, jeden wchodzi shortem. Salmon zabił na shorcie, będą próbować wbić się na razem z bombą. I nasz suspekt na razie pilnuje gościa, który stoi przed B. Jack Szpara tam próbował dzielnie walczyć na tym A, wywalczył jeszcze dwa kile, natomiast gościu z bombą przeżył. I bomba jest zaplantowana na A. Tak więc terroryści przegrali tą rundę. A nasz suspekt na razie, no nie wiem. Była tylko ta jedna akcja z tym SP, takim podejrzanym SP w sumie. Ale to też, nie wiem, mógł tam mierzyć, mógł tam jakieś tam szpary pomiędzy tymi przejściami tam coś lukać. Może też dostał takie info od Boga. Zawsze rzuca ten smoke, co jest takie średnie, nie wiem, on będzie raszował z tym czy coś.
Dobra, więc teraz skakują mu na shorta i jednego prawie go musnął po nóżkach, natomiast no nie uderzył w niego. Dwóch terrorystów stoi na midzie, dwóch w tunelu, jeden próbuje wbić, dwóch próbuje wbić długą. Powoli tam wchodzą tą długą, zabili gościa na spocie, został jest jedyny jeszcze. Kto to w sumie został? W sumie już nikt nie został. Violet, fioletowy tam był jeszcze. Na szorcie natomiast będą chyba wchodzić na... Tak jest, bomba wchodzi razem z eskortą na A. A nasz suspekt razem z innym swoim współtowarzyszem stoi na midzie. Być może uda się w kierunku długiej, na szorcie nie wiem, czy ma cokolwiek tam do roboty. Tak jest, będzie powoli szedł na tą długą. Kompan go tam asekuruje z tyłu, kryje mu plecy. Jest tutaj smok, no to jest dosyć ryzykowne dla suspekta. Dla naszego gościa ogółem. Wchodzić do smoka, nic nie widać przy tym smoku. Przeczekali, aż sobie smok opadnie. Terrorysta już tam stoi, już tam jednego zdjął. No niestety, no odwrócił, gościu zaspiał, odwrócił uwagę. I sobie spokojnie jego kompan zabił naszego suspekta. Nasz suspekt ma staty 41-13, więc gra w sumie bardzo dobrze w porównaniu do reszty. A więc jeden terrorysta stoi na tunelu. Trzech terrorystów stoi przed długą, jeden stoi na galerii. Terrorysta z B będzie chyba wchodził midem. Tak jest, właśnie on to robi. Nie, jednak wycofał, idzie tą galą. A więc mamy dwóch terrorystów na gali, dwóch już cofa antyterrorystów z B na A. I nasz suspekt stoi i czeka, aż wyjdą mu z długiej, może pościąga kogoś z AWP. Już tam dwa smoki poszły, no i niestety został zabity. A więc prawdopodobnie jest to ostatnia runda. I jak na razie nasz suspekt jest czysty. Terroryści próbują wbiegnąć na poprzez długą. No ale no niestety no suspekt już nie miał szans, tak więc koniec meczu i koniec naszej sprawy. No to mi się wydaje, że on był czysty. Znaczy nie wydaje mi, ja mam 95% pewność, że on był czysty. Nawet mogę powiedzieć, że 100% poza tą jedną akcją. Tak więc mój werdykt jest taki, że jest niewystarczające dowody. Są niewystarczające. Na pewno nie griefing, na pewno nie wspomaganie spoza gry. Celowania także nie, wspomaganie pola widzenia poza tą jedną akcją nie miał. Tak więc przesyłamy werdykt i może karma nam wróci poprzez otworzenie jednej skrzyneczki. Będzie to skrzyneczka łowcy.
Także mam bardzo dużo tych skrzynek, nawet musiałem zatrudnić jeszcze murzyna do przechowywania mi skrzynek, dlatego że mój magazyn nie wystarczył, moje main konto także nie wystarczyło. I tych skrzynek jest dużo. Tych skrzynek jest 2000 około, plus jeszcze tam ze 200 na 300 na rynku wystawione, jeszcze ze 200 sprzedanych. Dobra, a więc jeszcze może karma nam się zwróci poprzez na przykład taki AK Vulcan bądź M4 pustynne uderzenie, Desert Strike. O, StatTrak zostanie. CZK, auto, skrętka, twist. Stanie, minimal wear? Może? Lekko używane, tak jest. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam w czwartek na kolejny odcinek Bety Nadzoru. W sobotę jest ogłoszenie konkursu. Zapraszam także na moją grupę na Steamie, na której będą organizowane kolejne konkursy, a w otwieraniu skrzynek będzie tylko przypomnienie o tym, o nadchodzącym konkursie, może tak to nazwę. Także spróbuję ogarnąć jakiś, tak żeby po prostu widzieliście całą sprawę. Jeśli mam zrobić taki odcinek, że to wy zagłosujecie razem ze swoją argumentacją na to, czy gościu jest winny, czy nie jest winny. Będziecie to pisać w komentarzach. Spróbuję to jakoś ogarnąć tak, żeby wszystko było bez hadu, bez wszystkiego, tak żeby była cała wizja. Tak więc ja wam dziękuję jeszcze raz za uwagę. Na razie.